Julian Osiecki. Tak się złożyło, że urodziłem się w Mrągowie, wychowałem w Mrągowie, chodziłem do szkoły w Mrągowie, pracuję i mam nadzieję, że do końca będę w Mrągowie. Tutaj moi koledzy, koleżanka i koledzy mają o tyle może lepiej, bo mogą powiedzieć, co zrobili w tej obecnej kadencji Sejmu, że jeszcze kolega w Senacie. Ja niestety dopiero próbuję przetrzeć szlak w tamtym kierunku. Oczywiście będzie to możliwe, jeżeli Państwo uwierzycie w to, co robiłem do tej pory i co będę robił. Aktualnie jestem przewodniczącym Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego od 2007 roku po wyborach do parlamentu. Mogę stwierdzić jedno, że województwo warmińsko-mazurskie w tej kadencji chyba można to zauważyć na bieżąco, że takiego rozwoju województwa nigdy, nigdy nie było. I oczywiście na to składa się wiele, wiele prawda, okoliczności, między innymi i też prężnie działające samorządy, samorządy miejskie, samorządy gminne, oczywiście samorząd wojewódzki, bo tam zapadały w gruncie rzeczy decyzje związane z inwestycjami, które były prowadzone na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Powiem, że w Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego jestem już czwartą kadencję. Jest nas tylko trzech, którzy od początku samorządu województwa funkcjonują w samorządzie. Przez pierwsze dwie kadencje byłem przewodniczącym Komisji Ochrony Zdrowia, Rodziny, Polityki Społecznej. Powiem, że między innymi w tych kadencjach została zorganizowana onkologia przy szpitalu MSWiA, kardiochirurgia przy Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym. Tam w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym wtedy byłem przewodniczącym Rady Społecznej. Od zawsze praktycznie pracuję w pomocy społecznej. Pierwsze moje lata pracy to Polski Czerwony Krzyż, kierownik zarządu powiatowego, a później 10-15 lat Zespół Opieki Zdrowotnej, zastępca dyrektora do spraw służb społecznych. Od 21 lat jestem dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Jeżeli oczywiście Państwo zechcecie poprzeć i uda mi się wejść do parlamentu, głównym moim zainteresowaniem będzie polityka społeczna, bo w tym się czuję najlepiej i to realizuję i znam od podstaw, co można zrobić inaczej, żeby było po prostu lepiej. Myślę, że wszyscy tutaj obecni nie będziemy mówili na temat programu. Program tutaj koleżanka Bublewicz ma przygotowany. To będzie jeden, który przypuszczam, że puścimy. Jeżeli będą pytania, które skierujecie do nas, czy bezpośrednio do tych osób siedzących, to będziemy na nie odpowiadali. Ja jestem zawsze do dyspozycji. Myślę, że 9% mnie zna tutaj na miejscu, także pozwolę sobie skończyć na tym. Dziękuję.
Pan Julian, proszę uprzejmie.
No i tak, wniosek jest jeden, głosujemy na Marka Konopkę. Zrobimy dobry ruch. Myślę, że zasługuje na to, ale on jest w tej dobrej sytuacji, że jest tutaj sam, jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską. Platforma Obywatelska będzie go popierała. Ja powiem tak, hasło Platformy Polska jest w budowie, Mrągowo jest w budowie, to jest hasło oczywiste i jeżeli ktokolwiek temu zaprzecza, to musi być chyba osobą niedowidzącą, bo faktycznie w Polsce się bardzo dużo buduje i powinno się jeszcze więcej zbudować. Powinno się dokończyć te wszystkie inwestycje, które są rozpoczęte, i tą szesnastkę, i inne drogi, bo nie byliśmy za bogaci, jeżeli chodzi o rozwój komunikacyjny w naszym województwie. Chociaż powiem Państwu, że są i przeciwnicy tego, mówią, że droga nam niepotrzebna, że województwo powinno zostać takie, jakie jest, że jest to zgodnie z naturą itd. itp., ale żeby województwo się rozwijało, to niestety musi być zbudowany ten kręgosłup i ta szesnastka musi iść i musi być kontynuowana. Oczywiście drogi schetynówki i tak dalej nie ulega wątpliwości, bo drogi te powiatowe, wojewódzkie, miejskie, one wszystkie wymagają i zainwestowania wielkich środków pieniężnych. Ale powiem Państwu, że gdyby się stało tak, że akurat bym się znalazł, to bardzo mnie interesuje polityka prorodzinna. A te moje doświadczenia z pomocy społecznej, które są, powiem tak, budżety gmin, miast, województwa wyglądają mniej więcej w ten sposób, że na pierwszym miejscu w budżecie jest oświata, na drugim miejscu jest pomoc społeczna, a później leci tam dalej. I to są znaczne środki finansowe. Muszę powiedzieć, że trzeba będzie się zastanowić nad tym, jak wykorzystać te środki finansowe, które już są. Tam nie potrzeba dużo zwiększeń, tylko trzeba to generalnie zmienić system przyznawania pomocy, bo nie może być tak, że jedna osoba przychodzi i składa 10 podań i od pasty do zębów, leki, ubrania, żywność i tak dalej, i tak dalej, chce udzielić pomocy. Powinno to być zupełnie inaczej, powinna być jedna decyzja, jedna decyzja, która dofinansowuje utrzymanie danej rodziny, danej osoby, wtedy byłoby to o wiele lepsze. Na pewno nie powinno być w świadczeniach rodzinnych tego typu działań, że my we wrześniu wypłacamy dla rodzin, tych, którzy korzystają z zasiłków rodzinnych, a wiecie, że tych rodzin spada i jest coraz mniej.
Specjalnie we wrześniu rodzice muszą przyjść, żeby dostać 100 zł dopłaty do zakupu podręczników. Wydaje mi się, że to powinno iść z automatu i nie powinno być we wrześniu. To powinno być już w lipcu czy w sierpniu najpóźniej, ale myślę, że w lipcu, bo wtedy się kompletuje się przybory szkolne, wyposaża się dziecko do szkoły itd. itp. Muszę powiedzieć, że w pomocy społecznej zrobiono bardzo dużo. No, weźmy Mrągowo. Środowiskowy Dom Samopomocy powstał 2 lata temu dla ludzi ze schorzeniami psychicznymi. Jest to wspaniała jednostka, w której ci ludzie mogą przebywać przez 8 godzin dziennie, mogą iść do domu, mogą, prawda, się nauczyć tych czynności podstawowych i można ich przywrócić społeczeństwu. Jest jeszcze niedosyt domów pomocy społecznej. A powinno być tak, że w każdym większym mieście powinien być dom pomocy społecznej. Chodzi o to, że tych ludzi, którzy już nie mogą skorzystać z opieki nad chorym w domu, nie może im pomóc rodzina. Najczęściej dzieci powyjeżdżają gdzieś tam w świat, w Polskę czy w świat i nie ma się kto nimi zająć. Dobrze, żeby ci ludzie byli tam, gdzie całe życie mieszkali, żeby mogli pójść. My mamy dom pomocy w Mikołajkach, nie mamy problemu z umieszczeniem, ale powiem, że jak na przykład jestem w Mikołajkach, to ci, którzy tam są, tęsknią do Mrągowa, tęsknią do tego, że nie mogą iść na cmentarz, że nie mogą spotkać znajomych itd., itp. Zadań jest ogromnie dużo. Jeżeli powiem, że w skali wojewódzkiej, no musimy dokończyć budowę Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego Specjalistycznego, prawda, że musimy dokończyć budowę szpitala dziecięcego, że tych inwestycji jest mnóstwo i musimy znaleźć również, myślę, że już są założenia, bo są założenia do budżetu na 2012 rok. Nie może być też tak, że nasz Narodowy Fundusz, Wojewódzki Fundusz Zdrowia ma mniejszy odpis na poszczególnego pacjenta niż w innych regionach, że inne Narodowe Fundusze Zdrowia, inne oddziały mają więcej środków na jednego pacjenta. To się już wyrównuje, ale są jeszcze różnice i przez to też wydłużają się pewne kolejki, jeżeli chodzi o możliwość skorzystania ze specjalistów. No, marzyłoby mi się to, żeby w końcu szkoła przejęła też część obowiązków, żeby w szkole była otwarta kuchnia, żeby dzieci mogły zjeść obiad, czy bogatsze, czy biedniejsze, czy zapomniał tej kanapki, czy nie. Żebyśmy nie naznaczali dzieci, że my płacimy z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej za obiad 2 złote czy 3 złote, wywieszamy, wysyłamy listy do szkół i tak dalej. Myślę, że w tym kierunku powinniśmy pójść, żeby dziecko, które jest głodne, poszło do kuchni, otrzymało bez odznaczenia, bez kartek, bez niczego. To jest ważna, ważna sprawa, tym bardziej, że można wspomóc te działania również Bankiem Żywności, gdzie, no powiem dla przykładu, że w Mrągowie Przy pomocy miasta, przy pomocy MOPS-u rozdajemy około 70 ton żywności dla rodzin potrzebujących pomocy. To są już naprawdę ogromne, ogromne ilości tej żywności. Nieraz już podopieczni narzekają, że oni już kaszy jeść nie mogą, makaron nie smakuje, a zupa przyrządzona, gotowa, tylko podgrzać, też mogłaby być inna. Spraw takich ludzkich jest bardzo dużo. Są sprawy budowy mieszkań socjalnych. Dobrze, że Mrągowo rozwiązuje te problemy. Dobrze, że co rok ileś tam mieszkań jest oddawanych w tym Mrągowie, ale przydałoby się dwa razy tyle. Szczególnie mieszkań dla osób niepełnosprawnych, tych, którzy powinni mieszkać na parterze, którzy powinni mieć podjazd, gdzie można by było im zorganizować jakąś opiekę. Nie będę Państwu wszystkiego opowiadał. Ja myślę, że jeżeli będą pytania, to możemy podyskutować. Dziękuję bardzo.
Faktycznie na tej sali znajdują się ludzie, którzy mogą powiedzieć o Państwu wiele, wiele na pewno bardzo dobrego. O panu Julianie, no chyba tutaj w zasadzie mógłby być cały chór takich osób, które mogą się wyrazić pozytywnie, bo jest to jednak mieszkaniec naszego miasta, spotykany od wielu lat codziennie przy różnych akcjach.